Bardzo serdecznie dziękuję za posprzątanie naszej świątyni pani Bożenie Kujawie i pani Zofii Kantorowskiej oraz za ofiarę na, na prąd, na energię elektryczną. Bardzo się cieszę, że widzę nie, niektórych bierzmowanych, a właściwie bierzmowane. Bierzmowane dziewczyny są pobożniejsze, ale cieszę się, że jesteście. Na, nawet widzę, że Marianka z Pełczyc przyjechała. Kto jeszcze nie, nie odebrał krzyżyka pamiątki bierzmowania, to oczywiście w zakrystii jest do odbioru. Za to dobra wiadomość jest taka, że tegoroczne dzieci komunijne z Będargowa są w stu procentach, więc, więc to, to jest dobra informacja. Z ogłoszeń duszpasterskich we, we wtorek będzie wyjątkowo msza święta o godzinie dziewiętnastej, ponieważ przyjadą moi koledzy kursowi, księża z mojego roku, razem byliśmy święceni i będziemy święto, świętowali rocznicę święceń. Ja zawsze jak jeździłem do kolegów na tę rocznicę, to się dziwiłem, że na tych mszach świętych mało ludzi jest, nie? Zawsze byłem taki rozczarowany. I się zastanawiam, czy we wtorek przestanę się dziwić. Na pewno wszystkich serdecznie zapraszam na dziewiętnastą, jeśli chcecie poznać moi, moich kolegów, mo, moich kolegów kursowych, dwadzieścia dwa lata temu byliśmy święceni, to gorąco i serdecznie zapraszam na dziewiętnastą. Tylko będziecie wtedy myśleli, moglibyśmy tamtego wybrać zamiast tego. No ale to wszystko, wszystko jest możliwe jeszcze. We wtorek też przypada Dzień Ojca. Składam wszystkim ojcom najlepsze życzenia. To jest trudna, trudna misja bycia dzisiaj ojcem. Chcę powiedzieć, że tak jak obserwuję, to jest moja obserwacja, można z tym dyskutować, ale że wielu ojców, wielu ojców zostało, ojcom zostało odebrane wychowanie. Kobiety trochę zawłaszczyły to wychowanie, ale ojcowie z tego się nie smucą w ogóle, to jest im wygodne. Wydaje mi się, że w wychowaniu dzie- dziecka obecność ojca jest nie, niezastąpiona, niezastąpiona. I panowie, jeśli macie dzieci, to, no to to jest jedna z ważniejszych misji, którą może spełnić, spełnić mężczyzna w swoim życiu. Obiecałem, że będziemy mieli za, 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 zamontowany projektor. Wszystko idzie w dobrym kierunku, jest, jest nawet statyw, kupiliśmy statyw. Montażysta miał trochę sobotę zajętą, więc od poniedziałku przystąpimy już do montażu, żebyśmy wspólnie mogli śpiewać pieśni.
Za tydzień będzie zbiórka do puszek na akcję Caritas, na akcję letnie Caritas. I jeszcze intencje mszalne na ten tydzień. Jutro intencja wolna o osiemnastej, we wtorek, jak mówiłem, o dziewiętnastej spotkanie kursowe, więc będziemy dziękowali za dar kapłaństwa. W środę o osiemnastej tu intencja wolna, jeszcze ponieważ niektórzy słuchają, yy, słuchają tej mszy świętej, uczestniczą. O siedemnastej w Jarosławsku za świętej pamięci Wiesława Baryszewskiego, a o dziewiętnastej w Przekolnie za świętej pamięci Przemysława Ciesielskiego, miesiąc po śmierci. W czwartek o szesnastej w Przekolnie za Jana i, Alek- i Aleksandra Katryniec, o siedemnastej w Jarosławsku za Bronisławę Blaźniak i Henryka Blaźniaka, o osiemnastej w Będargowie intencja wolna. W piątek o godzinie dziewiątej msza święta na zakończenie roku szkolnego, głównie dla ośmioklasistów. O siedemnastej w Jarosławsku za rodzinę Andrukomis i rodzinę Kardaszów o życie wieczne, w Będargowie o osiemnastej intencja wolna. W sobotę o piętnastej chrzest święty Mikołaja Mikruta, o siedemnastej w Przekolnie za Andrzeja Urbaniaka w pierwszą rocznicę śmierci i o osiemnastej w Będargowie za świętej pamięci Konstantego Różańskiego w szesnastą rocznicę śmierci. I w przyszłą niedzielę o dziewiątej w Jarosławsku za Reginę i Mieczysława Waszak, w Będargowie za Jana, Jadwigę, Józefa, Zofię, Wiktora i, i wszystkich zmarłych z rodziny Sawickich oraz Danutę Szaj. O dwunastej za In- Irmgardę Nering w czwartą rocznicę śmierci w Przekolnie i o trzynastej trzydzieści w Krzynkach o Boże Błogosławieństwo dla Leszka i Beaty Wójtowicz z okazji dwudziestej piątej rocznicy ślubu. My się przyzwyczailiśmy, że już nie ma epidemii, ale chcę wam opowiedzieć historię, że na jednej z filii parafianka powiedziała, nie, nie w Będargowie, ale powiedziała, że jak ludzie nie będą, że jak ludzie nie będą w maskach chodzili na mszę świętą, to na pierwsza zadzwoni na policję. Zobaczymy, czy zadzwoni dzisiaj ta msza. Ale no rzeczywiście maski nas obowiązują, nie? Na maski nas obowiązują. Ja nie jestem od rozliczania tego, ale pa- pamiętajmy o tym, póki nie ma gorąco. Sami jeszcze do końca nie wiemy, jak to się zachować w tej sytuacji, bo jesteśmy, jesteśmy spokojni. Kłopot się tylko zacznie, jak ktoś pojedzie nad morze i tam spotka kogoś ze Śląska, nie? I wróci tu do nas z prezentem. To wtedy może się kłopot zacząć.
Wszystkim życzę błogosławionego tygodnia. Jeszcze raz mówię, nie przejmujcie się ludźmi. Właściwie nie bójcie się ludzkich opinii, ale Boga się bójcie i słuchajcie, co chcę wam powiedzieć.